Witam was widzowie. Dzisiaj przetestuję no takie obby. Zobaczę, jak to działa. Nawet się szybko załadowało. No i dobra, lecimy. Sorki. Więc ja wam za chwilę pokażę, jak to będzie wyglądać. I witam was widzowie ponownie. Ja już jestem na ostatecznym levelu, chyba tak to można nazwać. No nie levelu, ale no tak, chyba levelu. Stage'u. O, wbiegamy. To jest dość w sumie długie, więc ja teraz zastopuję. Słuchajcie widzowie, udało się. I co? Climb. Ej. O kurczę. Muszę to przetestować. Nie. Kurczę. Nie mogę teraz tego znaleźć. Ale to za chwilkę znajdę. No i widzowie, jeśli to nie jest scam, to po prostu byście mogli mi w komentarzu napisać, bo ja tutaj wpisałem mniej więcej to, co było tam wyświetlone, gdzie mogłem wziąć, tak niby wziąć, no nie, to te włosy, no i <laughs> tutaj tego nie ma po prostu. Więc nie wiem, czy ja coś źle zrobiłem. Jeśli coś takiego źle zrobiłem, to jakbyście mogli mi napisać w komentarzach. A ja teraz przechodzę do następnej gry. No dobra, jest taka gierka. Wypróbuję ją. Więc wchodzimy. No i dobra. Więc za chwilkę się widzimy.
Widzowie, już jakby prawie się udało. Dobra. Jest. Ale... O. I chodzi o to właśnie, że jakby to powiedzieć, teraz trzeba jeszcze tam lecieć, bo chyba trzeba 60 wygranych. Więc no trochę słabo. I poszukam po prostu innej gry, bo no przepraszam, ale <clears throat> dużo to czasu zajmuje, więc nie wiem, czy to jest... Co to jest? No, więc niestety. I jeszcze takie jedno. Przetestuję obby. I chyba to będzie już koniec, bo nie wiem, czy to w ogóle się sprawdzi, więc wchodzimy i zobaczymy. Ciekawy jestem w sumie, bo fajnie by było <clears throat> faktycznie, żeby to, jakby takie obby dawało coś, a nie tylko żeby sobie przejść i tyle. Dobra, jest tam. To ja coś takiego. No i co? Widzicie, takie jest tam obby. Ono się chyba tam kończy, więc za chwilę się... No dobra, widzowie, mam już 55%. Tutaj przeszedłem przez kolejny level tego obby. Teleportuję się do następnego. Więc no, tam już chyba będzie koniec, więc do zobaczenia za chwilę. No dobra, widzowie, przeszedłem to już. I you want back for her game. No dobra. Chodzi o to, że tutaj jest taki kod i on jest, ten dobry jest 2323. Więc jeśli byście chcieli, widzowie, po prostu sami spróbować to obby, to właśnie tam wam pokazałem ten kod i jakby ja go przetestowałem i on działa, więc komuś, o, ktoś też zna, więc no coś tam było. I aha, serio? To jest coś takiego jak Kiedyś bym na to paręnaście robuxów wydała, więc to raczej nie będzie działało. No dobra, ciekawe. Super. Aha, no to kolejny spin. <laughs> 9 robuxów są za <laughs> jednego spina. No dobra, testujemy. No, słuchajcie. W ogóle co to jest? Tutaj inne rzeczy mi daje, no nie? User ID is to jest to, a mi dało Casual Swiss Grey. Ja mam te spodnie i one są darmowe, więc no <laughs> to nie działa po prostu, więc niestety no chyba to nie działa w takim razie, no. Niestety. Jakie to ma w ogóle? No ma niby dobre oceny, ale moim zdaniem to tak nie jest, więc no na tym kończymy ten odcinek. Niestety takie UGC, UGC obby nie działają. Chyba że są jakieś niesamowite, więc no nie wiem, no nie przekonało mnie tutaj to. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.